Objętość sześcianu jest równa siedemset dwadzieścia dziewięć. Długość przekątnej tego sześcianu jest równa i odpowiedzi A, B, C, D. Mam tu przygotowany rysunek sześcianu poglądowy. Każda krawędź jest równa A. Wszystkie ściany są kwadratami. I teraz jak narysować przekątną? Wybieramy sobie jeden z wierzchołków, powiedzmy ten. Aby znaleźć drugi koniec tej przekątnej, możemy pójść tak. Albo krawędź boczna i przekątna dolnej podstawy, i tu będzie drugi koniec tej przekątnej, albo na odwrót, najpierw przekątna tej górnej podstawy i potem krawędź boczna. Tak czy owak mamy oba końce tej przekątnej. Narysujemy. I to jest ta wielkość szukana D. Jak ją znajdziemy? No zobaczmy przede wszystkim, w jakim trójkącie, najlepiej prostokątnym, występuje ta przekątna. Myślę, że ta droga, którą pokazywałem, dokładnie wskazuje trójkąt, a mianowicie krawędź boczna i przekątna podstawy. To jest ten trójkąt prostokątny. I teraz, jeżeli opiszemy go, tu jest krawędź A. Tu jest przekątna podstawy, czyli przekątna kwadratu. Myślę, że pamiętamy wzór na przekątną kwadratu. Jest to A pierwiastek z dwóch. A zatem możemy wyznaczyć wzór na długość przekątnej sześcianu z twierdzenia Pitagorasa. Zaczniemy od przeciwprostokątnej, czyli przeciwprostokątna do kwadratu równa się pierwsza przyprostokątna do kwadratu plus druga przyprostokątna do kwadratu. Doprowadźmy w najprostszej postaci. A kwadrat plus, no jak podniesiemy a do kwadratu, to jest a kwadrat, pierwiastek z dwóch do kwadratu to jest dwa, czyli to będzie po prostu dwa a kwadrat. Są to wyrazy podobne, czyli d kwadrat to jest po prostu trzy a kwadrat.
No jeżeli spierwiastkujemy obie strony, uzyskamy wzór na przekątną sześcianu. Trójka się nie pierwiastkuje, a do kwadratu będzie to a, ponieważ jest to wielkość dodatnia i mamy wzór na przekątną sześcianu. Czyli aby odpowiedzieć na pytanie, jaka jest długość przekątnej, musimy mieć długość krawędzi. Wykorzystajmy to, co nam podano, a mianowicie objętość. Objętość sześcianu to jest, tak jak w każdym graniastosłupie, pole podstawy i razy wysokość. Ponieważ podstawą jest kwadrat o boku a, to pole podstawy to jest a kwadrat, wysokością jest też wielkość a, czyli objętość liczyłbym ze wzoru a do potęgi trzeciej. No i tę objętość nam podano. To jest siedemset dwadzieścia dziewięć. I jest to a do potęgi trzeciej. No i teraz takie pytanie, co podnieść do potęgi trzeciej, aby uzyskać siedemset dwadzieścia dziewięć? Ponieważ końcówka jest nieparzysta, jest to dziewiątka, jeżeli ma to się spierwiastkować w stopniu trzecim, to musi to być liczba nieparzysta. Gdybym na przykład wziął siódemkę do potęgi trzeciej, czyli siedem razy siedem razy siedem i razy siedem, to byłoby trzysta czterdzieści trzy, troszkę za mało. No to weźmy kolejną liczbę nieparzystą, dziewięć. dziewięć razy dziewięć i razy dziewięć. siedemset dwadzieścia dziewięć. Czyli tą wielkością naszą, którą mieliśmy wyznaczyć, jest po prostu liczba dziewięć. Mamy długość krawędzi tego sześcianu. Zatem możemy już powrócić do naszego głównego ym, obliczenia, czyli na długość przekątnej, czyli w miejsce A wstawimy dziewiątkę. Zatem długość przekątnej tego sześcianu to jest dziewięć pierwiastków z trzech. Czy jest taka odpowiedź? Jest i jest to odpowiedź A.